Miksuje dla was D J Grzybica Prostaty.
Mamy sześć złotych. A nie, mamy pięć, siedem. Ale nam nabiło. Jeszcze zło... sześć złotych mamy, ja pierdzielę na dzień.
Ręka mnie swędzi, żeby panu przypierdolić, panie. Nie ma żadnej gadki, panie, na ten temat. Religia w Polsce jest nie dodatkiem, nie pieprzem do gówna, a jest fundamentem, proszę pana. Cud nad Wisłą, cud nad Odrą. Co pan wie? W Niemczech, kurwa, codziennie milion Niemców chodzi dupczyć polskie Polki, proszę pana. I my do tego kurestwa należymy.
Czekaj, dwieście dziesięć. Jedziemy! Jedziemy! Haha. Tylko dzwona nie wypierdol, bo nas nie zeskrobią.
Ja pierdolę, jaka zajebista fura, kurwa, drzwi do góry się podnoszą.
Ja pierdolę, jaka fura. Ty, to jest Civic?
Dzień dobry Państwu, kochani moi. Zakupiłem dzisiaj Opel Astrę. Proszę bardzo. Tu jest więcej samochodów. Proszę bardzo, zapraszam do kupienia. O, ile samochodów jest. O, o, o. To mój Opel Astra.
Jaki Ronaldinho? Co ty krzyczysz, jak ten Ronaldinho nie ma już piłki nawet przy sobie, a ty krzyczysz Ronaldinho, kurwa. Pierdolony debilu. No żaden Ronaldinho, kurwa!
Lekcja pod tytułem Dodawanie i odejmowanie ułamków o różnych mianownikach. Żeby sprawnie dodawać i odejmować ułamki o różnych mianownikach, musisz dobrze umieć sprowadzać ułamki do wspólnego mianownika.
Mateo Gaming. dwadzieścia złotych. Dawid, ile to jest czterdzieści plus trzydzieści?
sześćdziesiąt!
sto sześćdziesiąt cztery jest, a miało być sto pięćdziesiąt. Kończymy live'a! Nie wiem, czy jutro zrobię tego live'a, bo mi się za bardzo nie chce. Jeśli zrobię live'a, to jeszcze się nad tym zastanowię, widzowie. Zastanowię się nad tym, czy w ogóle zrobię live'a. Czy w ogóle zrobię tego live'a jutro. Za to się zachowujecie.
Szybciej z tą lodziarnią jebaną, ty szmulu jebany!
Wesoły klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki, trochę wina, zacięta świnia. I ten tłusty bit. Wesoły klimat, wesoły klimat, wesoły klimat, wesoły, wesoły klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki i trochę wina, zacięta świnia. Wesoły klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki i trochę wina, zacięta świnia.
Od dzisiaj szanuję każdy klub. L G B T, Legia, Widzew, szanuję L G B T, szanuję Legię, szanuję Widzew, szanuję L K S, ale Arki Gdyni nienawidzę, bo Arka Gdynia to kurwa świnia. Arka Gdynia to kurwa świnia.
I say, oh, why does it feel so good, so good to be bad? Getting what I want, boy, why does that make you so mad? Huh. You see, oh, why does it feel so good, so good to be bad? 'Cause if it's trouble that you're looking for, oh baby, here I am. I say, oh, why does it feel so good, so good to be bad?